Nasi ostomili, będziemy pytać kunom grupę kolędniczą Z gwiazdą z Uszwi. Grupa kolędnicza Z gwiazdą z Uszwi. Kolędnicy znad Uszwicy do nas przyjechali. Gmina Gnojnik, powiat Brzesko. Kierownikiem jest Lucyna Wnęk. Piyknie pytōmy kolędników znad Uszwicy Z gwiazdą. Pocie ku nōm!
I za życzenia coś Zostaniemy, jak nic nie dadzą, to odejdziemy. I będziemy rozgłaszali, że tu chłopcy nic nie dali. Hej, kolenda, kolenda. I będziemy rozgłaszali, że tu chłopcy nic nie dali. Hej, kolenda, kolenda.
Pasterze my ubodzy, przemarzli my w długiej drodze, więc gościnnie dom witamy i kolendę zaśpiewamy.
Dnia jednego o północy, gdy leżą ciężkiej niemocy, nie wiem, czy na jawie, czy mi się śniło, że koło mej sofy słońce świeciło. Nie wiem, czy na jawie, czy mi się śniło, że koło mej sofy słońce świeciło. Więc się czym prędzej zebrałem i na drugi zawołałem. Na Kubę, na Maćka i na Kazimierza, wystawię czym prędzej zgubisz pacierza. Na Kubę, na Maćka i na Kazimierza, wystawię czym prędzej zgubisz pacierza. Nieprędko się pośmiechnęli, bo byli bardzo posnęli, ale ich podniosę wziął za cuprynę, by poszli powitać Bożą dziecinę. Ale ich podniosę wziął za cuprynę, by poszli powitać Bożą dziecinę.
My, pasterze lud ubogi, przychodzimy w wasze progi i powiemy ładnie, miło, to, co się nam przydarzyło.
Kiej wieczorno przysła pora, zegnali my bydło z pola, obrządzili, wydoili i spać my się położyli. Nagle w nocy o północy światło błysło w strasznej mocy. Anioł się w jasności zjawił i nowinę nam objawił.
Zaraz my pobieżeli do sopy, a tam anieli, święty Józef, Maria Święto, liche siano i bydlęta.
Tyle lata wołki pasą w tej tu dolinie, w tej tu dolinie. Jako żywo nie słyszałem o tej nowinie. Jako żywo nie słyszałem o tej nowinie. Dziewczyneczka, panieneczka miała porodzić, miała porodzić, że maleństwo z macierzyństwem miało się Że panieństwo z narzeczeństwem miało się
zgodzić.
A wczoraj kompania tak se mówiła, tak se mówiła, że pan ma syna na sianku człowiekowiła, że pan ma syna na sianku człowiekowiła.
Mości gospodŏrzu, domowy szafarzu, wiymy, wiymy, żeś bogaty. Dejże ze dwa, ze sztyry dukaty.
Mości gospodŏrzu, domowy szafarzu, nie bądź tak ospały, każda mać gorzały, dobrej zalewika i do winka, hej, kolęda, kolęda. Dobrej zalewika i do winka, hej, kolęda, kolęda. Mości gospodŏrzu, domowy szafarzu, nie bądź tak ospały, dla większej ofiary daj dobrej gorzały, hej, kolęda, kolęda. Dla większej ofiary daj dobrej gorzały, hej, kolęda, kolęda.
Naszŏ gospodyniŏ terŏz pośpiywajmy. Nojlepsze życzenia dzisiej składajmy. Żeby sie darzyło, ô Boże, ô Boże. No i szczęścia, zdrowia, dejże, Panie Boże. Żyła jak najdłużej.
Mości gospodyni, domowa mistrzyni, swoją łaskę, każda ma paskę, jeżeli nie zbiera, daj se zbiera, hej, kolęda, kolęda. Jeżeli nie zbiera, daj se zbiera, hej, kolęda, kolęda. Mości gospodyni, domową mistrzyni, pokaż swoją łaskę, każdy mieć kiełbaskę, którą kiedy zjemy, to podziękujemy. Hej, kolęda, kolęda. Którą kiedy zjemy, to podziękujemy. Hej, kolęda, kolęda.
Na szczęście, na zdrowie, na to Boże Narodzenie, żeby wōm sie darzyło wszelakie stworzenie. W kōmorze, w O Boże, co dej Panie Boże, w każdym kątku po dzieciątku, kudłatych oboje. Dejcie chleba, ale kudłatych nie takich jak ja. Dejcie chleba, pójdziecie do nieba. Dejcie syra, przyprowadzę wam kawalera. A docie pieniędzy, to przyprowadzę jeszcze prędzej. Tylko kłozy nie dajcie, bo ja do worka nie włożę. I nie dajcie spyry, bo będzie na to, żeście nie scyry.
Na szczęście, na zdrowie, na te Boże święta, co by się wam chowały chłopcy i dziewczęta, bycki i cielęta. W polu zaś snop przy snopie, chłopa przy chłopie. Gospodarz, żeby chodził między tymi snopami, jako miesiącek między gwiazdami. Co by się wam rodziło, snopiło, dyślem do stodoły obróciło.
Żeby się wam rodziła pszenicka jak rękawicka, jaki takie jak buroki, a buroki takie jak przetoki. Cobyście furmę mieli, konie pikne mieli, a to, coście zarobili, żebyście mi nie przepili.
Jezusowi wokół, wokół, Józef z Panną asystują przy boku, przy boku. Hej, zej do dyna, dyna, narodził się dziecina Betlejem, Betlejem. Hej, zej do dyna, dyna, narodził się dziecina Betlejem, Betlejem. Królu Boże, służą przy żłobie, przy żłobie. Dużo, dużo delikatnie o sobie, o sobie. Hej, zej do dyna, dyna, narodził się dziecina Betlejem, Betlejem. Hej, zej do dyna, dyna, narodził się dziecina Betlejem, Betlejem. A służbowie z pola przybiegli, przybiegli. Koło sobie o północy obiegli, obiegli. Hej, zej do dyna, dyna, narodził się dziecina Betlejem, Betlejem. Hej, zej do dyna, dyna, narodził się dziecina Betlejem, Betlejem.
Wszystkim pięknie dziękujemy, zdrowia, szczęścia winszujemy, cobyście byli weseli, jako w niebie janieli.
Za kolędę dziękujemy, zdrowia, szczęścia wam życzymy, a żebyście długo żyli, a po śmierci w
Bóg zapłać wielki, kolędnicy z gwiazdą z Uszwi. Chcecie coś przepedzieć, czy to tak się do mnie trącić będziemy? Szkarpetka wam spadła. Pasowałoby załotać chyba. To jest chyba 10 roków w tej jednej szkarpetce, to będzie dość. Bóg zapłać wielki, podziękujcie im. A my pytamy kuno.